Lubimy w Polsce narzekać na polską naukę, iż jest niekonkurencyjna i odbiegająca od tak zwanych standardów światowych. Przykład Akademii Leona Koźmińskiego trochę burzy ten stereotyp, ponieważ faktycznie od już dłuższego czasu zajmujemy się szeroko rozumianym wykorzystaniem sztucznej inteligencji, czy w zarządzaniu, finansach, prawie, informatyce. Natomiast pewną wisienką na torcie jest projekt, który przekazała nam do realizacji Komisja Europejska. Jest to tak zwany Uniwersytet Europejski, którego główną rolą jest wykształcenie w Europie, w, w europejskim standardzie edukacyjnym wykorzystania sztucznej inteligencji. To jest przykład na to, jak my tu z poziomu naszej cudownej ojczyzny mamy przed sobą ogromną odpowiedzialność za to, jak ten szeroko rozumiany A I należy w edukacji, ale też szerzej w biznesie wykorzystywać. To z perspektywy na przykład młodego człowieka oznacza coś moim zdaniem najważniejszego, to znaczy możliwość realizacji w Polsce fantastycznego projektu. Młodzi ludzie, zresztą nie tylko młodzi, lubimy pracować przy rzeczach, które zmieniają świat, które tworzą prawdziwą sprawczość, które są autentycznie i interesujące, i, i wartościowe. I to jest, to jest jeden zresztą z wielu przykładów na to, że mamy w Polsce już ekosystem, instytucje, które ponoszą ogromną odpowiedzialność za rozwój A I w Europie i na świecie. Ogromną rolę, bo nie należy zapominać też o tym, że współczesny świat jest światem usieciowionym. To już nie jest świat, kiedy jest jeden podmiot, który wie wszystko najlepiej i należy się podporządkować. Teraz siła jest w kupie, <laughs> mówiąc brzydko po staropolsku, ale taka jest prawda. To znaczy tworzymy coś, co się nazywa sieciowym kreowaniem wartości, czyli kiedy pojawia się pewna konstelacja podmiotów, które wspólnie pracują nad czymś, co ma zmieniać świat. I w tym kontekście też Akademia Leona Koźmińskiego daje ogromną przewagę, ponieważ my sami jako uczelnia nie jesteśmy w stanie zbudować topu świata, ale wspólnie z konsorcjum partnerów, którzy razem współpracują, już tak. I przykładem jest G N A M, Global Network for Advanced Management, gdzie wspólnie z trzydziestoma dwoma najlepszymi szkołami biznesu z różnych części świata zmieniamy edukację, również w kontekście wykorzystania sztucznej inteligencji i szeroko rozumianej technologii, bo nie należy zapominać też o tym, że ta transformacja cyfrowa nie jest związana tylko i wyłącznie z A I, ze sztuczną inteligencją. Warto wspomnieć o V R, o A R, czyli o technologiach, które już od jakiegoś czasu znamy, ale jeszcze nie do końca potrafimy zaadoptować. Przykładem wykorzystania wirtualnej rzeczywistości w edukacji jest chociażby nasz program pięcioletni Sprawa, gdzie ponad dwadzieścia kursów jest realizowany właśnie w ten sposób, czyli zamiast tradycyjnej sali wykładowej i i tablicy z kredą. Studenci zakładają gogle V R-owe i w, w środowisku imersyjnym uczą się na przykład jak negocjować albo jak realizować zobowiązania wynikające z prawa pracy i tak dalej, i tak dalej. Więc kluczem do sukcesu jest postrzeganie wszelkich nowoczesnych technologii jako swoistego leitmotivu, jako pewnych horyzontalnych rozwiązań, które zmieniają i informatykę, i zarządzanie, i finanse, i ekonomię, i prawo, i <laughs> oczywiście medycynę, czy przysłowiową archeologię. Chodzi o to, że współczesne kompetencje cyfrowe są kompetencjami przekrojowymi. Tak jak w latach dziewięćdziesiątych mówiono o tym, że przyszłość jest przed ludźmi, którzy znają język angielski w ten lub inny sposób, tak samo teraz można powiedzieć, że przyszłość jest przed ludźmi, którzy w mniejszym lub jednym większym stopniu, ale jednak znają potencjał nowoczesnych technologii, takich jak sztuczna inteligencja czy, czy wspomniana chociażby wirtualna rzeczywistość. Polscy przedsiębiorcy, polski biznes od zawsze jest bardzo pragmatyczny. Dostrzegam to w tym, że jest nieufny wobec innowacji. Dlatego, że <laughs> nie należy zapominać o tym, że przy okazji wdrażania wszelkich innowacji bardzo się dużo o nich mówi, roztacza się różne wspaniałe teatry potencjału i bardzo mnie cieszy to, że polski biznes co do zasady patrzy, patrzy bardzo trzeźwo, to znaczy czy konkretnie, faktycznie dane rozwiązanie przynosi wartość biznesową. I w przypadku A I ona jest, natomiast jest w działce, która może nie jest zbyt doceniana. Jest to działka związana z automatyzacją procesów, z optymalizacją procesu, a więc mówienie o wykorzystaniu technologii nie w kontekście tworzenia nowej wartości, ale raczej w kontekście ograniczania kosztów w ramach działalności, którą dane przedsiębiorstwo już, już podejmuje. I to widać bardzo wyraźnie, że ten nasz polski zdrowy rozsądek bardzo dobrze działa i tutaj faktycznie to spojrzenie na te technologie nie jest romantyczne, tylko jest bardzo pragmatyczne i pokazujące, że ufność biznesu co do innowacji technologicznych pojawia się wtedy, kiedy realnie możemy zauważyć efekty wykorzystania tych, tych, tych innowacji. Niewątpliwie bardzo ważnym tematem w, przy okazji rozwoju nowych technologii jest, są zasoby energetyczne, bo wiemy doskonale, że to, co z perspektywy użytkownika jest prostym napisaniem prompta, oznacza de facto dedykowanie pewnej mocy obliczeniowej procesorów, w związku z tym wykorzystanie energii i tak dalej, i tak dalej. I wiemy doskonale też to, że przyszłość każdej gospodarki, a więc i każdego społeczeństwa zależy od energii, a mówiąc wprost, od ceny tej energii. I wiemy doskonale, że mamy tutaj poważne wyzwanie przed sobą, bo jeżeli będziemy mieli drogą energię, przestaniemy być konkurencyjni, nie będzie się opłacać, krótko mówiąc, wdrażać nowych technologii w, w gospodarce.
I patrząc na rozwiązania które i, i programy, które są obecnie wdrażane w Polsce, jestem raczej optymistą. Znaczy widzimy wyraźnie, jak rośnie nam miks energetyczny, jak wykorzystywane są, jak wykorzystywana jest energetyka odnawialna. Natomiast należy pamiętać też o tym, że ta niezwykle atrakcyjna i trendy energetyka, czy wiatrowa, czy pochodząca z energii słońca, ma jedną zasadniczą cechę, jest energią niestabilną, bo jest pochodną pewnych zjawisk pogodowych chociażby. Dlatego znowu generalnie, może nie chylę czoła, ale jestem mocnym kibicem takiego bardzo pragmatycznego spojrzenia na ten miks energetyczny, bo należy spojrzeć z jednej strony zarówno na aspekt możliwości, jakie daje technologia w kontekście zrównoważonego rozwoju, ale też trzeba spojrzeć na pewne walory energii tradycyjnej, czy w przypadku energii atomowej, znaczy przede wszystkim stabilność źródeł tych energetycznych. I myślę, że my w Polsce dosyć mądrze podchodzimy do tego tematu. Staramy się łączyć te wszystkie cechy, natomiast fantastycznie oczywiście zwróciliśmy uwagę na to, że koniec końców chodzi o znowu kompetencje menedżerów, specjalistów do tego, jak te technologie w tym kontekście energetycznym wdrażać. Podmioty takie jak Orlen, jak, jak w kontekście biznesu, który się bardzo mocno angażuje w rozwój tych kompetencji na uczelniach, czy podmiot taki jak Akademia Leona Koźmińskiego, którą mam zaszczyt kierować, stawia na budowanie kadr. Studia zrównoważonego rozwoju w Koźmińskim funkcjonują już od ponad dwudziestu lat, a nie od trzech, kiedy było to popularne. Czy profesor Bolesław Rok, czy pan doktor Michał Kurtyka, to są nazwiska powszechnie znane jako ludzi, którzy nie tylko dobrze mówią o transformacji energetycznej, ale dowiedli wielokrotnie, że się tym potrafią profesjonalnie zajmować. I, i to jest najważniejsze, to znaczy, aby kształcić ludzi, którzy będą otoczeni realną wartością, a nie tylko pewnym blichtrem, bo wiemy doskonale, że pewne hasła też są, stają się nagle popularne gdzieś tam w przestrzeni i, i koniec końców chodzi o to, czy na przykład dany program menedżerski faktycznie jest wysokojakościowy, prowadzony przez wybitnych specjalistów w powiązaniu z wybitnym biznesem, czy też nie. Więc to jest taki trochę ukłon w kierunku podejmowania decyzji o rozwoju zawodowym i edukacyjnym, aby no, wybierać mądrze, bo czasami coś, co jest um, szybkie, łatwe i przyjemne, niekoniecznie buduje długoterminową wartość. To zawsze było, natomiast faktycznie w kontekście sytuacji geopolitycznej to się mocno teraz rozwija. Czy Ministerstwo Obrony Narodowej, czy prywatny sektor obronny jest bardzo zainteresowany również kształceniem kadr, no bo czy kwestia chociażby cyberbezpieczeństwa, czy właśnie bezpieczeństwa energetycznego, to są koniec końców tematy obronne.
Natomiast podkreśliłbym rolę kapitału prywatnego w obszarze obronności, bo i mamy w Polsce fantastyczne firmy prywatne, które w tym sektorze funkcjonują, i mamy, jak w naszym przypadku, uczelnię publiczną, gdzie pewne procesy zachodzą, nie chcę powiedzieć, że lepiej, ale inaczej niż w sektorze publicznym. Zmierzam chociażby do tego, że sektor badań naukowych w Polsce jednak jest w ogromnym stopniu zdeterminowany przez środki publiczne. I to powoduje, że środowisko nauki w Polsce moim zdaniem nie ma możliwości pełnego pokazania swoich możliwości, ponieważ ten pieniądz publiczny najczęściej ma oczekiwania względem aspektów teoretycznych, czyli publikacji naukowych, grantów, które są z tym związane. Natomiast mało jest tej aplikacyjności, relatywnie mniej jest tej aplikacyjności w realnym życiu, jeśli chodzi o badania naukowe, niż to jest w innych krajach świata. Już wybitnym przykładem są oczywiście Stany Zjednoczone. Ale to jest wprost związane z budżetami naukowymi i z tym, w jaki sposób te środki na badania są dystrybuowane. Faktycznie zauważa się dwie drogi, czy dwa spojrzenia na, na A I. Jedno to jest takie, które wydaje mi się, że zaczyna dominować, to znaczy spojrzenie wybitnie pragmatyczne z perspektywy narzędzia, czyli modele językowe, które wykorzystujemy do bieżącej działalności, czy to kreatywnej, czy optymalizacyjnej. I na razie faktycznie ta perspektywa również dominuje w szeroko rozumianym świecie czy biznesu, czy, czy instytucji. Natomiast druga perspektywa to jest ta, no właśnie, budowania wokół A I swoistego teatru zmiany paradygmatu funkcjonowania świata. I tu faktycznie no, pojawiają się pewne myśli czy tezy, które pokazują, że być może no, stoimy przed jakimś jako cywilizacja zagrożeniem. Natomiast ja osobiście raczej skłaniam się ku tej pierwszej opcji, bo, bo chociażby z tego powodu, że mieliśmy już w historii świata wiele tych technologii rewolucjonizujących cywilizację. No i przynajmniej te wszystkie przykłady, które mieliśmy do tej pory, pokazują, że ludzkość ma się dobrze. Zmieniają się paradygmaty, zmienia się sposób funkcjonowania społeczeństw, no ale jednak ten rozwój idzie w dobrą stronę. Dla mnie osobiście kwestią, kwestia postrzegania, czym A I może być albo będzie, w dużym stopniu zależy od pierwszych wdrożeń, które można określić jako spektakularne. I sparafrazuję to lub może zbanalizuję, to znaczy jeżeli to pierwsze giga wdrożenie będzie w medycynie i za trzy miesiące usłyszymy, że sztuczna inteligencja w Chinach wynalazła lek na, na raka, to ludzkość będzie patrzyła na to rozwiązanie pozytywnie. Natomiast jak za trzy miesiące okaże się, że A I jest najlepiej wykorzystywany w optymalizacji dronów, które mają zrzucać bomby, no to będziemy mieli raczej tu drugą odpowiedź, tak?
Ja zakładam, że te giga innowacje, które mogą nastąpić dzięki A I-owi, jak już to nie nastąpią za trzy miesiące, tylko może za kilka lat i raczej jestem tu romantykiem, że raczej będą odnosić się do rzeczy, które ludzkość naprawdę potrzebuje, chociażby w kontekście medycyny.